Ok, pokaż miernik. Czekaj, bez przekładania jeszcze, żebym tu widział, ile jest. Tu mamy na miernik, żeby widać 200, 300, 200, 400, 500, dobra. A teraz przyłóż do głównej arterii. 1000. Mamy. Zobaczcie, co się dzieje. Tak działa. Tak działa materac ze sprężynami w dzisiejszych czasach. Działa jak wzmacniacz antenowy. Jeszcze raz. Patrzcie, co się dzieje na mierniku. Z sygnałem radiowym jest ogromne wzmocnienie tego sygnału. Jeszcze raz, żeby nie było. Dlatego nie powinno się spać na materacach, które mają w środku sprężyny lub jakiekolwiek druty połączone z sobą w taki oto sposób. Teraz nam wyzerowało. Też w innym miejscu podobnie. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. Tak. Także absolutnie nie powinno się spać na materacach ze sprężynami.